Bardzo cieszę się, że mogę dziś brać udział w tej uroczystości przekazania sześćdziesięciu dwóch nowych, nowoczesnych, terenowych samochodów przeznaczonych do służby patrolowej. Zaraz po naszej uroczystości wszystkie te samochody, które Państwo widzicie, wyruszą na granicę wschodnią, na granicę Polski z Rosją, z Białorusią i z Ukrainą. To są granice dziś szczególnie chronione. Będą bardzo ważnym wsparciem, bardzo dobrym wsparciem dla ciężkiej służby naszych funkcjonariuszy. To dzięki Wam, funkcjonariuszom Straży Granicznej, polskie granice są bezpieczne. Chciałbym Wam jako minister wyrazić słowa najwyższego uznania i szacunku, ale też podziękowania w imieniu wszystkich polskich obywateli, w imieniu wszystkich zwykłych Polaków.
Sukcesem formacji nie jest jej trwanie. Sukcesem formacji jest jej rozwój. Rozwój oczywiście na wielu płaszczyznach. Dlatego Straż Graniczna inwestuje w infrastrukturę, w nowoczesny sprzęt, ale także, a może przede wszystkim od tego powinienem zacząć, funkcjonariuszy. Przykładem tego rozwoju, jednego z elementów tego rozwoju jest zakup właśnie tych sześćdziesięciu dwóch nowoczesnych samochodów terenowych, niezbędnych w naszej codziennej służbie. Szanowni Państwo, ale jest drugi wymiar rozwoju. Jest to wymiar postrzegania formacji, jaką jest Straż Graniczna, przez młodych ludzi. Coraz więcej osób garnie się, aby wstąpić w szeregi Straży Granicznej. Zapytacie dlaczego? Ponieważ młodzi ludzie postrzegają obecną Straż Graniczną jako formację nowoczesną, dobrze wyszkoloną i dającą możliwość rozwoju zawodowego. To jest bardzo ważne i istotne.
Jako Rządowa Agencja Rezerw Strategicznych postawiliśmy, aby właśnie w kryzysie mieć sprawne i szybko działające procedury zakupowe. Dzięki temu możemy współpracować z instytucjami. Czujemy się wyróżnieni i zobowiązani faktem, że współpraca właśnie ze Strażą Graniczną podnosi bezpieczeństwo Polski i jesteśmy dumni z tego, że właśnie Straż Graniczna dzięki również takiemu wsparciu, takiemu zaangażowaniu może być jeszcze szybsza, jeszcze sprawniejsza i jeszcze lepiej wykonywać swoje działania.